pierwszego września, niektórzy wracają do szkoły, niektórzy kończą wakacje. Napiszcie w komentarzach, którymi wy jesteście, ale nieważne jest to, którymi jesteście, ważne jest to, że witam was w kolejnym odcinku z G T A pięć Legendy i Teorie. A dzisiaj zobaczymy, czy Michael w prologu wstanie i czy będziemy mogli się dowiedzieć, że oszukuje on Trevora. Przekonacie się oglądając ten odcinek, więc zapraszam. Jesteśmy już w prologu, a dokładnie idziemy walnąć w czerwony przycisk. Jeżeli u was czerwony przycisk dalej jest czerwony, to walnijcie w niego tak jak Trevor i zasubskrybujcie mój kanał, za co bardzo dziękuję. Ale dobra, jesteśmy teraz na etapie ucieczki, w którym strzelamy się z policją. Jesteśmy tu nie bez powodu, ponieważ chciałem wam wspomnieć o tym, jak będziemy sprawdzali dzisiejszą teorię? Co tu się stało? Gość potrącił swojego, nieźle. E, ale tak, sprawdzimy to sobie na kilku płaszczyznach, a dokładniej e, na początek zobaczę, czy nasi protagoniści, czyli Brad oraz Michael, e, dalej mają otwarte oczy, czy ruszają e, jakoś powiekami i oczywiście to może być e, także jakaś poszlaka do tego, że Michael jednak przeżył. E, druga rzecz to jest to, że porównamy sobie ich H P, ponieważ no, Michael obrywa w klamrę, e, która tak naprawdę ratuje go przed e, śmiercią, e, a Brad obrywa centralnie w serce, e, więc zobaczymy, czy e, dostanie w serce, a dostanie w klamrę różni się pod względem H P, ale oczywiście przekonamy się o tym za chwilę. I także dodatkową rzeczą jest to, co by się stało, jakbyśmy spróbowali do obu naszych właśnie bohaterów strzelić. Zobaczymy, czy będziemy mogli ich postrzelić, czy nie, bo jak widzicie, no teraz niezbyt jest to możliwe. Jeżeli nie uda się strzelić, to giwnę sobie jakieś ładunki wybuchowe i w nich rzucimy. Zobaczymy, czy będziemy mieli jakąś zakończoną misję. Jeżeli tak, no to będzie definitywne, że Michael po prostu nas oszukuje i tak naprawdę żyje, ale dobra, wskakujemy do furki i ruszamy dalej. Dobra, jest kierowca, możemy to pominąć jak najbardziej i jedziemy do naszego celu. Trochę ponad kilometr, więc na spokojnie sobie tam dojedziemy. Mam nadzieję, że plan jest dla was zrozumiały, ale mówię, chcę to sprawdzić na każdej możliwej płaszczyźnie i przekonać się, czy rzeczywiście na samym początku gry możemy się zorientować, że coś jest nie tak i czy Rockstar to e, aż tak dobrze zakamuflował. I jakbyśmy się mogli e, przyjrzeć przez chwilę, no to oczywiście byśmy to rozkminili, ale przekonamy się za moment. Dobra, jest blokada, jednak my walimy amulet i pięknie, elegancko się udało. Dobra, przejeżdżamy, nie pomijamy, bo chcę sobie przypomnieć, czy Michael oberwał klamrę, czy jak to wyglądało. Bo nie wiem, czy on oberwał może w jakąś kamizelkę kuloodporną.
Chociaż nie sprawdzałem, czy miał jakieś H P inaczej, ale dobra, zobaczmy, jak to będzie. Wiem, że Brad na pewno dostaje w serce strzał, a Michael raczej w tą spinkę, którą ma, tą klamrę na torbie. Chociaż czy ona by obroniła taki strzał? No nie wiem. <laughs> Dobra, jest i nasz snajper. Dwa pociski. Pierwszy trafia centralnie w Brada. Widać, że go boli i umiera. Dostał Michael. Zobaczcie, że jest różnica. Dostał w klamrę, nie ma krwi. Dobra, musimy sprawdzić. Na początku sprawdźmy sobie te oczy, jak to wygląda. Okej, przyjechało wsparcie, ale my chcemy zobaczyć. Dobra, Brad rusza ustami delikatnie. Powieki też się ruszają, a Michael nie zdążyliśmy, naprawdę? Dlaczego? Za długo tam byłem? Bez sensu. Jak mówiłem, jestem już z powrotem i będziemy musieli się oczywiście przygotować za chwilę do tego, co nas czeka. Ale wszystko już sobie przekminiłem, a dokładniej walniemy czas na spowolnienie i na początek podbiegniemy do Michaela, bo widzieliśmy, że Brad rzeczywiście ruszał nie dość, że oczami, powiekami, powieki się zamykały i otwierały, tam trochę rozglądał się, ale też ruszał ustami, więc zobaczymy, jak to będzie w przypadku Michaela i miejmy nadzieję, że misja teraz za szybko się nie zakończy, bo chcę sprawdzić jeszcze resztę rzeczy, o których mówiłem na początku. Ale oczywiście, jeżeli będzie trzeba powtórzyć, no to powtórzę tą misję i mam nadzieję, że docenicie moje starania, zostawiając łapeczkę w górę. Będę naprawdę wdzięczny, jak wbijecie mnóstwo lajków, ale dobra, podjeżdżamy z powrotem. Jest i pociąg, ale pomijamy sobie to. Podbiegamy do Michaela, nie możemy, zobaczcie, Rockstar nam to uniemożliwił, ale ja się nie poddaję. Teraz jak już wsiądę do auta, odpalam sobie nasz trainer, wrzucam spowolnienie czasu, znaczy ustawiam, żeby wszystko było gotowe i jedziemy od razu do miejsca wypadku, no bo jednak nie ma to sensu, żebyśmy podbijali do Michaela, bo jak widzieliście, no Rockstar się zabezpieczył, moglibyśmy, kurde, przycelować. Czy ja chcę przycelować? Może nie będę podbiegał centralnie w niego? Dobra, spróbujemy, ale tak czy siak przygotuję sobie spowolnienie czasu. Tylko pytanie, czy mogę? I czy działa? Działa, dobra, bo już nie pamiętałem, że to działało. Dobra, mamy odpalone elegancko, możemy jechać na spokojnie teraz. I przycelujemy do Mikey'ego, zobaczymy, czy rzeczywiście będą się te oczy ruszały. Nie będę w niego wbiegał, bo w sumie może to nam wywalało tą misję, znaczy może, na pewno nam to wywalało misję, bo jak widzieliście, podbiegałem do Brada, nawet stałem na nim, wszystko było w porządku, a stanąłem bliżej Michaela i się to oczywiście wszystko zepsuło. Okej, rusza oczami, rusza oczami i ustami, mamy to potwierdzone, zresztą widzieliście to. Dobra, ja sobie już spowolniłem czas.
Musimy zobaczyć inaczej Michaela. Okej, w ogóle zdjął torbę. Okej, to jest dziwne, patrzcie. Normalnie rusza oczami, znaczy powiekami. On ma kamizelkę kuloodporną dodatkowo. No nie wiem, szczerze nie widać jakoś, chociaż to jest zastanawiające. Tylko kurde, jesteśmy na bardzo niskich temperaturach. Do minus czterdziestu by tutaj dochodziło, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, co jest z Trevorem, ale ewidentnie trzęsie się z zimna. Więc to albo jest kamizelka kuloodporna, albo e, jest to po prostu dodatkowa warstwa ciepłych ubrań. Możecie pisać w komentarzach, jak myślicie. Jestem ciekaw, ale dobra, zobaczmy Brada. No Brad już mocno krwawi, chociaż też nie ma śladu. Też zdjął torbę obok siebie, to jest ciekawe. Dobra, tu jest strzelba Brada, tu jest Michaela. Dobra, mamy to już sprawdzone, więc teraz przejdźmy do drugiej rzeczy, a dokładniej, czy możemy sprawdzić, ile mają H P nasi... Nie mogę ich naznaczyć, co wy gadacie? Co ja skopiowałem? Torbę skopiowałem. Okej, mogę tylko torby skopiować. Czemu nie mogę? Co tu się dzieje? Dlaczego? Czekajcie, mogę skopiować Trevora. Okej, to jest skopiowany, ale nie mogę skopiować Michaela? Na poważnie? Co tu się odwaliło? Dlaczego to tak wygląda? Nie wiem, jakieś dziwne bugi odkrywamy. Zobaczcie, co tu się odwala. Jest mega dziwnie. A czy mogę jakiegoś... No nie no, policjantów możemy skopiować. Co jest giga dziwne. Czego nie możemy naszych protagonistów skopiować? Znaczy, nie tyle co chciałem kopiować, ale nie mogę ich zaznaczyć i nie mogę sprawdzić, co się e, tak naprawdę z nimi stało i ile mają H P. No dobra, to w takim razie wyjdźmy z pierwszoosobowej perspektywy, bo to nam bagowało, może to nam zbagowało. No nie no, możemy tylko skopiować torby z kasą, no namnożyliśmy ich, super, ale nic nam to nie dało. Możemy je odsunąć? No nie no, zobaczcie, nie możemy zaznaczyć Michaela. Giga dziwne jest to, ale czy będę mógł sprawdzić, co się stanie, jak po prostu ich postrzelimy, albo jak na przykład gibniemy sobie wszystkie bronie i mam, mam, dobra, do wyboru. Okej, ja chcę wznowić czas teraz i spróbować postrzelić Michaela. Czy mogę? Nie mogę. Nie mogę, zobaczcie. Próbuję strzelić, strzelam tylko obok nich. Nie mogę do nich strzelić. Okej. Nie mogę strzelić ani do Brada, ani do Michaela. Spodziewałem się tego, no bo to są jednak nasi przyjaciele, więc ciężko by było to zrobić, ale spróbujmy strzelić do Brada z R P G, tylko pytanie, czy zdążę go wyciągnąć. Okej, zdążyłem go wyciągnąć, super. Dobra. I spróbujmy w niego walnąć.
Jak widzicie, nic się nie stało, misja się nie zakończyła. Brat w ogóle się nie ruszył, nie podpalił. Dziwna akcja, ale po prostu no brat nie żyje, więc co by miało się tutaj stać? Nic się nie stało. Dobra, zobaczcie, jest brat w płomieniach normalnie. A zobaczmy, co się stanie, jak walniemy teraz w Michaela. Okej. Ty, nic się nie stało. Poważnie? O co tu chodzi? Okej, a zobaczmy, co by się stało, jakbyśmy siebie tutaj wywalili. Czy coś by się stało, czy nie? Dobra, muszę wrzucić inaczej to. Okej. I jak jest z... Michael wstał! Zobaczcie! Michael normalnie stoi. Miał dwieście H P. Ej, to jest giga ciekawe. Dobra, zróbmy to jeszcze raz. Ja mam, nie mam broni, dobra. Wgnijmy sobie wszystkie bronie z powrotem. Spróbujmy, a spróbujmy rzucić może nie granatem, tylko bombą Michaela. Zobaczmy, czy to zadziała. Okej. Okej. Patrzcie, Trevor zginął, ale teraz jakbyśmy zabili <laughs> Michaela, co tu się stało? Dobra, mam gibnięte bronie. Zobaczmy, czy... Zobaczcie, Michael wstał. Michael normalnie wstał i trochę oberwał od nas, ale Michael udaje. I widać to, że żyje.
Teoria zostaje potwierdzona.
W tym odcinku to by było na tyle. Elo!